Hej, cześć, witam wszystkich, ja jestem Martin, a w dzisiejszym odcinku będzie drugie Q and A, już na moim kanale drugie. Wziąłem pytania z poprzedniego odcinka i w tle będziecie widzieli, jak grałem sobie z Kriwem i z naszym kolegą na arenie, bo teraz zwykłe Battle Royale jest <laughs> niegrywalne i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, więc lecimy już z pytaniami i pierwszym pytaniem jest, czy jesteś gejuchem? Nie, nie jestem, nie, nie. Drugie pytanie to jest, czego się najbardziej boisz na YouTubie? I w sumie nie mam czegoś takiego, czego się boję, tak. Boję, boję, ale nie chciałbym na pewno, żebym skończył tak, że na przykład Fortnite już umrze, a ja żebym robił film jak z jakiejś innej gry i wtedy na przykład połowa moich widzów by mnie opuściła, wtedy bym był bardzo smutny. Trochę się tego obawiam, ale póki, póki Fortnite jest, ja chyba jestem spokojny, jak na razie. Kolejnym pytaniem jest, ile mam power rankingu i czy wygrałem jakieś pieniądze na tu-, na turniejach. I nie, nie wygrałem pieniędzy i chyba mam zero power rankingu, bo z moim laptopem, na którym można podgrzewać parówki, raczej zbyt dużo wygrać się nie da. No przynajmniej ja nie potrafię, no ale no może jak będę miał komputer, to będę się starał bardziej. I teraz jednym też z częstszych pytań jest to, ile mam lat? I mam czternaście lat, najmłodszy w sumie z teamu, no mam czternaście lat. Kolejne pytanie jest to jest, co robisz w życiu i tym podobne. Więc no kiedy nie gram powiedzmy Fortnite'a, nie nagrywam, nie streamuję, nie zajmuję się YouTube'em, to przeważnie oglądam sobie jakieś tam seriale na Netflixie, gram w inne gry, oglądam anime, yy, pomagam też w domu, jeżeli oczywiście mama pozwala, yy, znaczy mama każe. No i tak oprócz tego to czasami wyjdę tam z kolegami, ale teraz już jest zimniusio, więc nigdzie nie wychodzimy. A tak to nic ciekawego w moim życiu się raczej nie dzieje, no bo co by miało się dziać. Kolejne pytanie jest, kto jest najlepszym Creative Warriorem w Polsce? I teraz, według mnie, to jest mój dobry kolega Exi, bo w sposób, w jaki on się buduje i się porusza, jest po prostu, no, na innym poziomie. W Polsce nie widziałem jeszcze nikogo, kto by mógł robić takie retake jak Exi. A, a sam próbowałem, uczył mnie nawet, ale no coś mi <laughs> nie wyszło. Więc według mnie to jest Exi. Możecie mieć inne zdanie, ale no, Exi. Teraz też dosyć częste pytanie to jest, kiedy pokażę twarz? I na to pytanie nie znam dokładnie odpowiedzi, bo to zależy, ponieważ nie mam kamerki, którą bym musiał kupić, a dobra kamerka kosztuje powiedzmy cztery stówy. Z czego teraz muszę jeszcze kupić sobie monitor. Drugi monitor, żebym miał jak później streamować. Może coś, jeszcze muszę kupić sobie biurko, krzesło i rzeczy do pokoju i dopiero wtedy kamerkę, żeby wszystko jakoś wyglądało. A, bo na razie jakbym miał streamować z kamerką, to by wszystko <laughs> wyglądało okropnie. Na przykład byście widzieli mój bajzel w całym pokoju, więc no trzeba by było najpierw posprzątać, a dopiero później zastanowimy się nad zakupem kamery internetowej. Ale mam nadzieję, że no w przyszłości, w przyszłości to jakoś wyjdzie. Więc no nie mogę tak powiedzieć. I teraz też to parę osób mi zadało takie pytanie już.
I to jest, y, czy będę robił odcinki z widzami albo ze wspierającymi, czy tam z ludźmi z Discorda. Mam nadzieję, że będę, bo od któregoś poziomu wspierania jest, są właśnie gry ze wspierającymi i siedzenie na Discordzie, ale mało osób kupuje tych wspierających, a, a ja zachęcam. Ale teraz, teraz jakby zastanawiam się nad zrobieniem takiej godziny w jakimś dniu, albo pa-, pa-, parę dni, w których po prostu będę siedział na, na przykład na ogólnym, albo na kanale Strefy, jak zrobię taki kanał, na moim Discordzie, gdzie będzie można wbić sobie, pogadać, pograć, pochillować. Więc jest taki zamysł. Jeszcze druga część tego pytania, to czy mam dziewczynę albo chłopaka. I nie mam ani jednego, ani drugiego. I teraz pytanie. Pytanie takie, które może spowodować, że wylecę z teamu, ale muszę na nie odpowiedzieć. Czy masz więcej I Q niż C Infinity razem? I nie przechwalając się, muszę odpowiedzieć, że nie, nie mam. Na pewno nie mam. Ale, ale wydaje mi się, że jest jedna osoba, od której mogę mieć troszeczkę więcej I Q. Ale no niestety nie mogę wam powiedzieć, kto to jest, bo to osoba może się na mnie obrazić, a tego bym bardzo nie chciał. <laughs> Dobra, kolejnym pytaniem jest, jak nauczyłem się grać Claw na P S cztery? I ogólnie to sprawa wyglądała tak, że kiedy zaczynałem grać Fortnite'a na padzie, to od razu grałem Claw i starałem się grać od razu Claw, ale mi to nie wychodziło. Dlatego jeszcze grałem na moim Xboxie trzysta sześćdziesiąt w Lego Przygodę i wtedy grałem Clawem, żeby nie grać od razu w Fortnite'a Clawem, bo wtedy bym nie potrafił w ogóle grać. To zacząłem grać w Lego Przygodę i dopiero jak się nauczyłem grać Clawem w Lego Przygodzie, to wtedy przyszedłem do Fortnite'a, yy, no i już coś potrafiłem. No umiałem już grać Claw, więc miałem później z górki. Kolejnym pytaniem jest, czy mam jakieś O G skiny? I niestety nie, ale gdybym kupił karnet w drugim sezonie, bo zacząłem grać od drugiego sezonu, wtedy jeszcze grałem na moim starym komputerze, który był jeszcze chyba gorszy od tego. Gdybym kupił karnet, to bym miał chociażby te karnetowe skiny, no ale nie mam, więc no niestety nie mam żadnych O G skinów, a szkoda, bo niektóre z nich tam ładnie wyglądają, więc żałuję, żałuję. Teraz też pytanie, które bardzo, to chyba najczęściej jest zadawane mi pytanie, to kiedy będę miał komputer? I tego nikt nie wie, Miał, mi-, miałem już, przyszedł, był w moim pokoju, mogłem go dotknąć, ale przyszedł zepsuty, <laughs> przy-, przyszedł zepsuty dwa miesiące temu, zwróciłem go, teraz mam pieniądze i czekam, aż będę mógł znowu kupić komputer, że tym razem z X komu, nie z Morele, i nie mogę go kupić już teraz, bo na przykład nie ma R T X-ów, które ja bym chciał mieć w tym kompie, dlatego muszę jeszcze czekać, aż znowu będą je mieli i dopiero wtedy zamówić, jeszcze przyjdzie i tak dalej. A póki to się nie stanie, no to nie będę miał niestety tego kompa. O kurde. Więc no. <laughs> Trzeba jeszcze trochę poczekać. Teraz następne pytanie. Czy zacząłem nagrywać na YouTubie z jakiegoś danego powodu, czy po prostu wrzuciłem jeden film i tak się jakoś to zaczęło? Więc zaczęło się od tego, że kiedyś nagrywałem filmy z Brawl Stars.
<laughs> Ale stwierdziłem, że Brawl Stars to cringe i miałem po czterdzieści wyświetleń na film. I grałem dużo Fortnite'a w tym okresie. To był, no, ósmy sezon, coś końcówka ósmego sezonu. Znaczy przez cały ósmy sezon dużo grałem w Fortnite'a. Tak wtedy się na, naprawdę napaliłem na Fortnite'a, więc stwierdziłem, że mogę go w sumie ponagrywać też. Obejrzałem parę poradników, jak, jak montować. Zrobiłem dwa filmy, takie jak C D i Fearless, takie mniej więcej takie jak początkowałem, ale nie wyszły <laughs> najlepiej i teraz są na prywatnym. A później zacząłem robić montaże, żeby też zobaczyć mniej więcej, jak dobry mogę się stać na padzie. Ym, mój pierwszy film to chyba jest klawi- pad lepszy od klawiatury i to był film, w którym grałem chyba drugi tydzień albo pierwszy na padzie i w porównaniu do tego, jak gram teraz, to jest wielka różnica i czasami lubię sobie wrócić i obejrzeć moje stare filmy. Dlatego w sumie zacząłem nagrywać YouTube'a, żeby... Znaczy zacząłem nagrywać na YouTubie, żebym jakby mógł upamiętnić swoją starą rozgrywkę i żebym zobaczył, jak się będę rozwijał. I nawet przez, przez myśl mi nie przeszło przez głowę, że będę miał <laughs> tylu niesamowitych widzów w tak krótkim czasie. <laughs> Więc jestem za to bardzo wdzięczny, za każdego z was, który subskrybuje mój kanał. Dziękuję. Dzie- dzie- dziękuję wam. Więc to było dosyć, to była dosyć długa wypowiedź. I teraz y, kolejnym pytaniem jest, czy oszukujesz z odcinkami, na przykład, że coś z P C i film za tydzień. I na przykład gdybym miał komputer i internet, to filmy mogłyby być naprawdę co pięć dni, tak jak były planowane, ale na przykład ostatnio nagrałem twi-, dwa, fi-, dwa różne filmy, miałem już prawie gotowe, ale dopiero <laughs> później się skapnąłem, że oj, no jednak dźwięk trochę się nagrał okropnie, więc musiałem dwa skasować. Jeden miał chyba pięć minut, drugi miał dwie, bo dopiero zaczynałem montować drugi, więc musiałem robić film na szybko. Na przykład ten z retake'ami, ten, ten poprzedni, musiałem go robić w jeden dzień, w parę godzin. Długo nie wrzucam filmów. Albo na przykład Premiere. Premiere mi się crashuje tyle razy, jak na przykład dodam sobie jakiś efekt taki mocniejszy na kompa, więc no niestety. Teraz pytanie od mojego ulubieńca Kriwa i <laughs> jego pytanie, to chyba mam za zadanie dokończyć zdanie i jest o naszym koledze, <laughs> o koledze Irydzie. Kriw napisał Iryd ma i tak jak wszyscy wiemy, Iryd ma mojego, więc to było pytanie Kriwa. Nie wiem, czy to można <laughs> nazwać pytaniem w każdym razie. Teraz przedostatnie pytanie. Zrobię grilla na laptopie i już robiłem. Nawet miałem post na Twitterze, jak sobie podgrzałem parówki. Jeżeli ktoś mnie jeszcze nie followuje na Twitterze i ma Twittera, to polecam to zrobić. I ostatnie pytanie, znaczy ostatnie parę pytań, to na przykład, czy od dziecka chciałeś być w Nieskończonych? I nie, bo, znaczy w sumie tak, bo jestem jeszcze dzieckiem. No to w sumie chyba jednak tak. Teraz Kriw tak, tak mi truł dupę o te pytania <laughs> związane z nim, więc ile znasz Kriwa? Znam Kri-, się z Kriwem od pięciu lat, yy, więc no już dosyć długo.
Gdzie i jak poznałeś Kriwa? Grałem w taką grę na przeglądarce o nazwie Kogama dosyć dużo i jak Kriv wszedł na jakąś mapę, to ja szedłem za nim i dodaliśmy się w końcu do znajomych, on tam zna tą historię dokładniej, ale w każdym razie poznaliśmy się na Kogamie pięć lat temu i do dzisiaj się wyzywamy, więc, więc no nasza przyjaźń trwa. Czy znasz jakiegoś członka z Infinity w prawdziwym życiu? I nie, nie znam. Ewentualnie, to znaczy Toxic twierdzi, że widzi zawsze, jak jestem na skateparku, więc ja się boję. Więc może Toxic zna mnie w prawdziwym życiu, ale ja go nie. Mam nadzieję, że się kiedyś poznamy. I ostatnie pytanie, czy znasz Kriwa w prawdziwym życiu? I nie, miałem się spotkać z Kriwem w tym roku, ale że sami wiecie, co jest, to nie mogę, więc jestem bardzo smutny. I to by były wszystkie pytania. Nagranie mi tego zajęło trzynaście <laughs> minut, a powinno pięć maksymalnie, więc to były wszystkie pytania. Ja dziękuję za oglądanie.